Hej, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przychodzę do Was z jedną tylko zdrapeczką, ale jest to wielka krzyżóweczka, także inwestycja dzisiejsza wynosi trzydzieści złotych. Ja już częściowo ją zdrapałam, żeby było troszeczkę szybciej, ale cały rządek mamy częściowo z górny, częściowo dolny zostawiony. Także razem sobie zdrapiemy, no i zobaczymy, czy coś mi się udało tutaj wygrać. Troszeczkę Was przybliżę, żebyście lepiej widzieli. O, tak chyba myślę będzie dobrze. Chyba jeszcze nie ma nigdzie żadnego słowa. Tu przynajmniej nie widzę, bonus nie ma. A, a tutaj mamy A D, także jedno jest. Potrzeba pięć. No dobra, i zacznijmy sobie od góry. <clears throat> Mamy literkę O. No to jedziemy z tematem. Mamy tutaj w bonusie w słowie Vox. Tutaj mamy olej, mops, Ezop, yy, Gogol, termofor. No i chyba tutaj wszystko, a tutaj w zielonej mamy tak: terroryzm, <clears throat> jonosfera, yy, pomadka, cyklon, operacja i ogonek, i Normandia. I czy gdzieś jeszcze mamy O? Nie widzę. Dobra, kolejna literka. Mamy J. W bonusie nie ma, a tutaj w różowym, w różowym mamy olej. I to tyle, a w zielonym mamy tak, operacja i linijka. I to tyle. Kolejna litereczka. Mamy literkę E. Dobra, więc tak, w bonusie mamy w słowie chlew, a tutaj mamy tak, yy, asceza, mamy pierwsze słówko, to jeszcze tylko dwa. Dalej Cezar, elf, olej, impet, termofor. I to chyba wszystko. <clears throat> Jedziemy z zieloną stroną. Mamy terroryzm, ner, yy, jonosfera, etap, yy, sklep, centrum. <clears throat> Dalej mamy ogonek, brew, wa, Wagner, Dalej mamy gleba, a tutaj strzelec, operacja. I czy gdzieś jeszcze mamy E? <laughs> Chyba już nie. Dobra. Kolejna litereczka. Mamy U. No i tak, w bonusie mamy w słowie Bóg. To tyle. Tutaj w różowym mamy puszczyk, Apulia. Mhm. A w zielonym mamy tak, muzyk, Turyngia, kluska, centrum. I to chyba tyle. Kolejna litereczka. Mamy G. W bonusie nie ma. Tutaj mamy Hagal, Gogol. I to tyle. A w zielonym mamy tak, gra, Iga. Mamy drugie słówko gaz. To jeszcze tylko trzy. Yy, ogonek i mamy trzecie słówko tag, także jeszcze tylko dwa. Mamy dalej Haga, gleba, yy, Turyngia i to chyba tyle. Kolejna litereczka. Mamy F i mamy tak, mamy w bonusiku w słowie dryf, a w różowym widzę mamy elf i to chyba tyle. A tutaj z tej strony mamy jonosfera i nie widzę więcej F. Kolejna litereczka. Mamy Y i mamy ją w słówku styl w bonusie oraz dryf. A tutaj mamy tak, puszczyk i to tyle. A z tej strony mamy tak, muzyk, terroryzm, Turyngia, yy, halny i to tyle. Kolejna litereczka. Mamy literkę I. No i tak, mamy w słowie Apulia, Nil, Gil, gliceryna, mim i mamy tutaj yy, drugie słówko? Tak, mamy mim i asceza, także jeszcze tylko jedno. Tutaj jeszcze mamy gips i to chyba tyle. No i jedziemy z tej strony. Mamy czwarte słówko iga, więc jeszcze tylko jedno słówko nam brakuje do zwrociku. Turyngia, yy, linijka, No i to chyba wszystko. No i tak, ostatnia literka nam zostaje W. No i tak, mamy tutaj w słowie chlew, ale to nic nam nie daje. W różowym nie mamy W. Czyli cała nadzieja tutaj w zielonej zdrapce. Szukamy W, W, W. Mamy Wagner i brew. No i co? Czyli wygląda na to, że chyba jednak nam zabrakło tego jednego słówka. No dobra, sprawdźmy sobie kontrolne. Mamy B, C, M. No trudno, słuchajcie. <clears throat> Niestety wielka krzyżóweczka dzisiaj się nie popisała. Mówi się trudno. No i słuchajcie, myślę, że ja i tak będę drapać te zdrapeczki, bo krzyżówki ja jednocześnie nienawidzę i uwielbiam. No dobra, nie będę już dłużej przedłużać. E, jeszcze chciałam powiedzieć, że ostatnie odcineczki miałam już nagrane prędzej, a jedna osoba prosiła mnie o pozdrowienie, także bardzo serdecznie pozdrawiam użytkownika Jakub Falkowski. Oczywiście Was też bardzo serdecznie pozdrawiam, jednak dla Jakuba są specjalne pozdrowienia. Jeżeli chcielibyście zostać pozdrowieni, to napiszcie śmiało w komentarzu, a ja postaram się w następnym filmiku to uwzględnić. Także do kolejnego odcineczka. Cześć!